No witam Was bardzo serdecznie, słuchajcie, no naprawdę, ja to nagrywam tak, bo mam ważny komunikat dla Was. Mam ważny komunikat, bo naprawdę jestem troszeczkę taki, no jestem troszkę pod wrażeniem tego, co się działo, jakie słuchy mnie dochodzą tutaj, no. Słuchajcie, no ja uważam tak, no mi się ciężko o tym mówi, bo to jest takie powierzanie U21 Probierzowi, no to jest, słuchajcie, to jest coś niesamowitego. To nie, ja nie mogę tak nie komentować tego. Ja jestem stworzony do komentowania, to jest moja powinność komentowanie. Ja komentuję, ale to, słuchajcie, to jak ja komentuję, to ja też mi się to odbiera jakby energię tego wszystkiego. Ja dzisiaj postaram się tak krótko być stanowczym w tej kwestii, być stanowczym jak mało kiedy. Jak mało kiedy będę stanowczy. Bo sprawa jest poważna, dlatego że reprezentacja U21 to jest zaplecze pierwszego garnituru. I dla mnie powierzenie jemu, ja tak będę mówił teraz, jemu tego obowiązku, to jest jakieś nieporozumienie, to jest, słuchajcie, to jest zwykły handlarz. To jest zwykły handlarz, to jest kombinator, to jest człowiek, który w życiu nigdy słowa prawdy nie powiedział. On tu kiedyś na Prawdzie Futbolu, na moim kanale oczywiście, na moim kanale tłumaczył, jak to jest trudno pozyskać polskiego piłkarza, że jakie to są kłopoty, jakie to są obowiązki z tym związane, jaka to jest odpowiedzialność, ile to kosztuje, jakie to są opłaty. Słuchajcie, a teraz nagle będzie się wychwalać, że ilu teraz u niego zadebiutowało? No ale przecież, słuchajcie, no to tak nie może być. I nagle co? I teraz nagle już, że trener tych Polaków, właśnie tych, którym nie mógł zaufać, nagle teraz jest tak, tak? A powiedzmy szczerze, jak ich traktował? Jak ich traktował? Jak po prostu ich traktował? To jest wszystko okej? To nikt o tym już nie pamięta? Nagle już? Nikt już nie pamięta? A pamiętacie ten motyw doniczki, jak przyniósł do programu? Doniczkę przyniósł do programu. Pamiętacie, jak pokazał, że podlewa się, że to trzeba wszystko w perspektywie, myślisz, w perspektywie najbliższej, że po prostu, żeby właśnie dbać o to, żeby to podlewać, żeby właśnie <laughs> słońce, żeby było, żeby po prostu to wszystko rosło, ale to też trzeba, słuchajcie, stawiać na nich, stawiać, a on na nich nie stawiał. Jedynie co może się popisać, że doniczkę przyniósł, ale to jest trochę mało, to jest mało, słuchajcie, dlatego dla mnie to jest zwykły handlarz, to jest zwykły handlarz, człowiek przekupny, to jest taki kupiec po prostu na targu, który tylko przehandluje wszystko, wszystko, a Polaków po prostu za nic, naprawdę.
I oczywiście, ja też byłem u niego i nie raz i nigdy bym nie zabrał tych wszystkich tych pucharów. Ja bym mu tego nie zabrał. Nie zabrałbym tych pucharów za puchar <laughs> oczywiście. Nie zabrałbym mu też pucharu za super puchar. Ja tego bym nie zabierał, bo to jest jego. Oczywiście to jest jego. Słuchajcie, ja bym mu tego nie zabierał, ale to też, słuchajcie, to też było w okresie patologii. Bo to jest zwykły handlarz, to jest zwykły przekupnik, to jest patologia, on jest jakby symbolem patologii. To jest patologia, to jest to, co się działo, to jest po prostu patologia. Także kiedyś był też, też była taka sytuacja, że byli sami zagraniczni w protokole i tam nagle zmiany zrobił i nagle, słuchajcie, schodzi młodzieżowiec, który też się o dziwo znalazł, i za młodzieżowca. No to jest, słuchajcie, to jest populizm, to jest po prostu patologia. To nie, no oczywiście zalajkujcie, jak to się wam teraz podobało. To, co teraz powiedziałem. Zalajkujcie. Także słuchajcie, no to co drużyny jego, to był taki chory pacjent Europy. To jest nasz polski futbol dzięki temu właśnie. I za to jako opiekun chorych on dostaje nagle od Czarka młodzieżówkę. No to przecież to jest patologia. To jest ale jak może handlarz dostać młodzieżówkę? Jak handlarz może dostać młodzieżówkę? To jest, słuchajcie, on jeszcze mówił, żebym ja się zajął trenerką, ale ja się nie będę zajmował trenerką. Przecież i słuchajcie, moją powinnością jest komentowanie. Ja się mogę zająć komentowaniem, a trenerką, znaczy ja. Oczywiście, no ja też mogę trenować. To nie jest problem, teraz małym trenuję <laughs> cały czas. Ale ja nie mogę się zająć trenerką, jeżeli moją powinnością jest komentowanie. Także to tak nie jest. I chciałbym, korzystając jakby z powinności komentatora, no skomentować to w następujący sposób, że Probierz jest probierzem sprowadzania zagraniczniaków. No to tak, bo to jest Probierz właśnie, Probierz jest probierzem tego handlowania, tych jakby tego przehandlowania polskiego futbolu. To jest właśnie to naprawdę. I to nie da się inaczej tego, nie da się tego w ogóle inaczej, nie da się w ogóle inaczej tego zinterpretować, skomentować, nie da się inaczej. To jest moja powinność, ja jakby komentuję to właśnie w taki sposób, a inaczej. I taki trener, słuchajcie, zostaje nagle pierwszym U21, ale będzie miał ciężko. Ale będzie miał ciężko, będzie miał ciężko. I to tu i teraz, tu i teraz. Bo ja nie będę czarować rzeczywistości, ja nie będę koloryzować. Ja będę właśnie pokazywał, jak jest. A wiecie dlaczego? Bo on nie jest godny wiary. On nie jest godny wiary. No, znaczy dla mnie, dla prawdy futbolu. Znaczy ja jestem prawda futbolu, także to mówię. To oczywiście powiecie, że... No, oczywiście. Powiecie, że <laughs> doświadczenie życiowe, doświadczenie trenerskie, doświadczenie coachingu, to jest też, posłuchajcie, to jest wszystko prawda, tylko ja zapytałem się też Czarka, czy on wierzy w warsztat Probierza, a on mówi, że on wierzy, skoro go wybrał.
No i skończyła się dyskusja. Także mówię, ale warsztat, słuchajcie, warsztat to jest jedno, a godność wiary to jest drugie. A wiecie dlaczego? Bo to jest reprezentacja. A wiecie, czym jest reprezentacja? To jest donica z ziarnami ubitymi w ziemi, które trzeba po prostu podlewać. To jest reprezentacja. To jest, o co to trzeba dbać. To jest reprezentacja. A nie, że wiecie, no, godność wiary trzeba mieć najpierw. A tu nie ma godności wiary. Nie ma godności wiary. Także musi naprawdę się zmierzyć ze wszystkimi bzdurami, które wygadywał przez ten cały czas. Musi się zmierzyć z tym wszystkim, co on wygadywał. To naprawdę, bo to dla mnie, twórcy kanału, twórcy Prawdy Futbolu, to były bzdury. No oczywiście ja nie jestem sam w kanale futbolu, to mam ludzi od tego. Ale dla całości kanału mogę powiedzieć w imieniu jako komentator, w imieniu kanału Prawdy Futbolu, to były bzdury. Ja bym chciał, żeby on teraz z tymi bzdurami się po prostu zmierzył. I gdyby powiedział tak szczerze, ile to pochłonęło prowizji, ile pochłonęło to opłat za te wszystkie transfery zagraniczniaków, ile to wszystko pożarło, przeżarło pieniędzy, to wtedy by wyszła cała prawda. Oczywiście prawda futbolu. Jeżeli to wam się teraz podobało, to zalajkujcie. Zalajkujcie, bo to jest prawda futbolu. Także mówię, to jest kanał prawdy. A Wdowiak? A Wdowiak też był. No, pozbył się go. <laughs> A co zrobił patrząc niego? No cacko, no strzela bramki cały czas. W pucharze, w superpucharze, w lidze mistrzów. Znaczy, no jeszcze nie, ale <laughs> na pewno będzie strzelał, bo to jest cacko, to jest dopieszczony chłopak. No trzeba wierzyć w młodzieżowca, no trzeba wierzyć w młodzieżowca. Także prawda futbolu, słuchajcie, jest taka, że mój mały szuka zabawek i czasami szuka piłki. To jest prawda futbolu. Bo ja się z taką prawdą futbolu cały czas stykam. I to codziennie. I to jest właśnie moja prawda futbolu. I od dziś ja się będę przyglądać jakby Probierzowi. To tak jak żona się uśmiecha <laughs> do mnie cały czas, to ja się też będę teraz uśmiechał, ale przez zaciśnięte zęby, bo ja będę patrzył się na każdy błąd, na każdy ruch. Ja będę się patrzył się też i będę się przyglądać tej doniczce upchanej ziarnami, ubitej ziarnami, podlewanej. Ja będę się przyglądał cały czas, bo u mnie nie ma przebacz. Ja nie znam takiego słowa przebacz. Ja się teraz biorę za Probierza, naprawdę. On u mnie był, ale ja się do niego uśmiechałem. A teraz ja to wszystko cofam, ja to wszystko odwołam. Ja teraz się będę patrzył. Jak on to podlewa, jakie ziarna zapuścił, czy daje im szansę, czy stawia na te ziarenka. Ja to wszystko będę teraz sprawdzał, bo ja się tym zajmuję. To jest mój kanał. Ja tutaj mówię, co chcę. To jest kanał oczywiście tworzony przez grupę ludzi profesjonalistów, którym płacę. I teraz wszyscy mają taki priorytet odgórny, dałem dzisiaj maila, wysłałem, żeby każdy się patrzył na ruchy Probierza. I żebyśmy to wszystko o tym wiedzieli, żebyśmy byli odpowiedzialni. I prawda jest taka, że po prostu wyleczyć się musimy z tego handlowania, z tego kupiectwa. Z tego kupiectwa. I taka jest moja prawda. Także dziękuję, ale mnie nosi, naprawdę, mnie nosi. Pozdrawiam Was serdecznie. No może następny film będzie lepszy, ale tu naprawdę aż chodzę, bo to już akurat się zbiegło jeszcze z pobytem, a już nie chce mi się mówić. W końcu mi naprawili tą klimatyzację, ale akurat wyjeżdżam, także już Nie, naprawdę, to szkoda gadać. Trzymajcie się, do miłego.